Jest kieszonkowych rozmiarów, możesz ją mieć zawsze przy sobie, a da efekty lepsze niż telefon, ponieważ jest połączeniem kamery i gimbala. Czym jeszcze zachwyci Was DJI Pocket 2? Zapraszam do oglądania. Ostatnio pokazywałem Wam DJI OM5. Jeśli jeszcze nie widzieliście tego materiału, to koniecznie zobaczcie go tutaj. A dzisiaj pokażę Wam kolejny sprzęt ze stajni DJI Pocket 2, czyli podręczna kamerka, która jest bardzo mała, pozwoli Wam ją zabrać na wakacje. Będzie świetna do vlogowania, do różnego rodzaju ujęć w miejscach, gdzie po prostu nie mamy za dużo przestrzeni na kombinacje z dużymi kamerami. Także jeżeli chcecie zobaczyć, czym charakteryzuje się ten sprzęt, to oglądajcie dalej. Zasadniczą przewagą Pocketa nad smartfonami jest jakość obrazu. Kamera dająca możliwość nagrywania 4K w aż 60 klatkach pozwoli nam spowolnić materiał, zrobić efektowny slow motion, a w niższej rozdzielczości możemy spowolnić obraz nawet czterokrotnie. Szeroki kąt i 93 stopnie pola widzenia spowodują, że w kadrze zmieści się wszystko, co będzie dla nas ważne i nigdy nam tego kadru nie zabraknie. Jasny obiektyw o przysłonie f1.8 pozwoli nam nagrywać lepsze materiały nocą oraz wykonywać lepsze zdjęcia również w formacie RAW. Matryca w tej kamerze ma aż 64 megapiksele, a to daje nam możliwość nawet ośmiokrotnego zoomowania bez utraty jakości. Za stabilność naszego obrazu odpowiada trzyosiowy gimbal, który każdą z tych osi nam precyzyjnie stabilizuje i przez to możemy zapomnieć już o rozedrganych materiałach, nawet przy vlogowaniu nie musimy się martwić, że będzie widać jakieś tam potrząsanie. Mamy oczywiście możliwość dostosowywania prędkości i płynności działania gimbala. Mamy możliwość zablokowania jednej osi, tryb FPV, czyli swobodnego ruszania kamerą, a także tryb follow, w którym po prostu gimbal śledzi nasze ruchy z aksamitną płynnością. Dodatkowym udogodnieniem jest standardowe statywowe mocowanie na 1/4 cala, które pozwoli nam na zamontowanie dodatkowych akcesoriów, na przykład selfie sticka albo statywu, dzięki któremu możemy postawić stabilnie naszego Pocketa na dowolnej powierzchni. Parametry kamery w trybie Pro możemy ustawiać bardzo wygodnie już z poziomu kamery, także możemy sobie sterować ekspozycją, czułością matrycy, a także czasem naświetlania. Wszystkie te funkcje są dostępne z wygodnego dotykowego wyświetlacza, także jeżeli mamy trochę wiedzy i chcemy wyjść poza tryb auto, to możemy sobie wygodnie te funkcje ustawić. Dzięki temu nasze ujęcia będą jeszcze lepsze. Za jakość dźwięku odpowiadają aż 4 wbudowane mikrofony, które w efekcie końcowym dadzą nam piękne stereo. Zaskakującą rzeczą jak na tak kompaktowe urządzenie jest funkcja Audio Zoom i Soundtrack. Audio Zoom, czyli wraz z przybliżeniem obrazu przybliża się również dźwięk, czyli utrzymujemy dźwięk, który faktycznie jest gdzieś tam skierowany w oddali. Soundtrack z kolei jest to funkcja podążania dźwięku za obrazem, czyli pobieranie dźwięku ze strony, w którą skierowany jest gimbal. Poza dotykowym ekranem i dwoma przyciskami na froncie znajduje się również złącze, które pozwala nam rozbudowywać funkcję Pocketa. Dzięki przystawkom zestawu możemy sobie rozbudować naszego Pocketa na przykład o joystick i dodatkowy przycisk, złącze do telefonu na USB-C albo lightningowe złącze na przykład do iPhone'a. A po podłączeniu do telefonu uzyskujemy jeszcze wygodniejsze sterowanie oraz większy ekran. Jest to funkcja zwłaszcza wygodna dla vlogerów, którzy chcą mieć bardzo dobrą kontrolę nad tym, co widzą i jak tym sterują. Aplikacji Mimo mówiliśmy sobie już w poprzednim materiale, natomiast tutaj w Pockecie również mamy możliwość śledzenia naszej twarzy poprzez zaznaczenie. Mamy opcję Glamour, która jeszcze bardziej wygładzi nam cerę, albo na przykład wyszczupli nam twarz, a także funkcje takie jak zwolnione tempo, hyperlapse czy film poklatkowy. W tworzeniu wyjątkowych ujęć pozwoli nam Story Mode, a jeżeli chcielibyście to wszystko zmontować w prosty sposób, to funkcja inteligentnego edytora zrobi wszystko za Was, podłoży muzykę, zmontuje film, także nic już nie trzeba będzie robić dodatkowo. Wbudowana bateria pozwoli nam na pracę około 140 minut, a jeżeli nam się rozładuje, to naładujemy ją w niespełna 70 minut. Cały materiał nagracie na kartę microSD, która jest montowana tutaj z boku. W zestawie znajdziemy również pasek bezpieczeństwa, dzięki któremu kamerka nie wypadnie nam z ręki, a jeżeli wypadnie, to nie upadnie całkiem, oraz zabezpieczające etui, które jest wykonane z plastiku, również bardzo porządne. Zatem jeżeli szukacie kompaktowej kamery, która da Wam całe spektrum możliwości, obojętnie czy to do vlogowania, czy do podróżowania, to koniecznie sprawdźcie DJI Pocket 2. Znajdziecie ją w sklepach Techwish i na techwish.pl. Jeżeli ta recenzja Wam się podobała, to subskrybujcie nasz kanał, dajcie łapę w górę. Koniecznie wpadajcie na naszego Instagrama, tam czeka na Was dużo nowości. Ode mnie to tyle, dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!